Mijająca kadencja samorządu gminy Świdwin stanowiła pasmo inwestycji w zakresie infrastrukturalnym, społecznym, a także działań zmierzających do poprawy stanu środowiska i klimatu. Wysokie środki pieniężne pozyskane w ramach konkursów finansowanych przez budżet państwa oraz Unię Europejską pozwoliły na przeprowadzenie wielu potrzebnych remontów obiektów gminnych, a także przyczyniły się do powstania nowej architektury. Wdrożone projekty podzielone zostały według poszczególnych miejscowości. Bełtno. Zmodernizowano i wyposażono świetlicę wiejską, która stała się nowoczesnym obiektem. Bierzwnica. Wybudowano nową świetlicę wiejską, przebudowano drogi na terenie sołectwa, zrewitalizowano miejsce pamięci, zmodernizowano plac zabaw, a także, aby poprawić bezpieczeństwo dzieci i rodziców, wykonano nowe schody do szkoły. Bystrzyna i Dobrowola. Uporządkowano system odprowadzania ścieków poprzez budowę sieci wraz z oczyszczalnią. Wykonano parking przy drodze w Bystrzynce. Postawiono saunę zewnętrzną, utwardzono drogę. Cieszeniewo. Stworzono strefę rekreacyjną z siłownią zewnętrzną, wyremontowano i dostosowano budynek świetlicy na potrzeby klubu seniora. Postawiono lampy solarne. Cieszyno. Wybudowano boisko do siatkówki plażowej. Trwają prace celem utworzenia nowego miejsca rekreacji i placu zabaw. Klępczewo. Wykonano remont drogi na osiedlu mieszkalnym przejętej od Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa. Trwa realizacja przedsięwzięcia polegająca na budowie sieci wodociągowej wraz z oczyszczalnią ścieków w Klępczewie, którego wartość wynosi około dziewięć milionów złotych. Miejsce rekreacji wyposażono w wiatę. Kluczkowo. Przebudowano dwie drogi gminne oraz postawiono lampy solarne. Trwają prace przygotowawcze do rozbiórki istniejącego oraz budowy nowego mostu na rzece Redze pomiędzy Cieszeniewem a Kluczkowem. W ramach współpracy z T P D Oddział w Koszalinie funkcjonuje żłobek i przedszkole. Krosino. Wyremontowano i dostosowano budynek świetlicy na potrzeby klubu seniora. Przebudowano drogi, istniejącą strukturę kanalizacyjną wraz z wykonaniem nowej oczyszczalni ścieków. Trwa realizacja inwestycji polegającej na wykonaniu sieci wodno-kanalizacyjnej wraz z budową oczyszczalni na działce przejętej od Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa w miejscowości Przymiarki. Lekowo. Przystąpiono do budowy wodociągu na odcinku Lekowo-Klępczewo wraz ze stacją uzdatniania wody w Lekowie. Planowane jest przyłączenie do nowej sieci także miejscowości Cieszyno. Stworzono miejsce integracji społeczności lokalnej, wyposażone w grill oraz stoliki i ławki. Wykonano zadaszenie podestu sceny przy remizie oraz wymieniono pokrycie dachowe części garażowej O S P Lekowo. Na potrzeby Ochotniczej Straży Pożarnej pozyskano nowoczesny wóz bojowy. Wykonano remont drogi na osiedlu mieszkalnym przejętej od Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa, a w ramach współpracy z T P D Oddział w Koszalinie funkcjonuje przedszkole. Wymieniono oprawy lamp oświetlających teren przy szkole podstawowej w Lekowie na nowoczesne oprawy LEDowe. W hali sportowej wymieniono oświetlenie wewnętrzne.
Oparzno. Przeprowadzono kompleksową termomodernizację szkoły. Przebudowano boisko sportowe i drogę prowadzącą do O S P, a także zmodernizowano miejsce integracji społeczności lokalnej, które wyposażono w wiatę, grill oraz stoliki i ławki. W ramach współpracy z T P D Oddział w Koszalinie funkcjonuje żłobek i przedszkole. Rogalino. Wyremontowano i dostosowano budynek świetlicy na potrzeby klubu seniora. Wybudowano drogę gminną i ustawiono oświetlenie uliczne. Rusinowo. Trwa budowa stacji uzdatniania wody z modernizacją ujęcia w Rusinowie wraz z budową sieci wodociągowej do miejscowości Osowo. Rozpoczęto proces mający na celu budowę sieci wodociągowej do Łąkowa i Oparzna. Smardzko. Wybudowano nową świetlicę wiejską, postawiono lampy solarne, zakończono drugi etap remontu drogi. Stary Przybysław. Rozbudowano miejsce integracji, wyposażono je w wiaty i grill. Zamontowano trybuny przy boisku sportowym, wybudowano sieć kanalizacyjną i oczyszczalnię ścieków. Trwa rozbudowa sieci wodociągowej i kanalizacyjnej na nowo powstałym osiedlu mieszkalnym. Świdwinek. Wybudowano sieć wodociągową. Ząbrowo. Rewitalizacja świetlicy wiejskiej wraz z wyposażeniem. Trwa remont drogi w Berkanowie. Przeprowadzono działania o charakterze ogólnogminnym oraz partnerskim. Gmina, jako jedna z pierwszych w Polsce, wymieniła istniejące dotąd oświetlenie uliczne z sodowego na LEDowe. Realizowane jest zadanie pod nazwą Poprawa infrastruktury drogowej poprzez przebudowę dróg w miejscowościach Stary Przybysław, Cieszeniewo, Kluczkowo, Bierzwnica, Bystrzyna, Berkanowo. Przeprowadzono remonty dróg gminnych w miejscowościach Oparzno, Stary Przybysław i Kartlewo oraz zrealizowano prace związane z odwodnieniem drogi gminnej w Łąkowie. Ułożono chodniki dla pieszych w miejscowościach Krosino, Cieszeniewo, Bierzwnica, Niemierzyno, Sława, Przymiarki, Smardzko, Lekowo, Rycerzewko, Rogalino i Łąkowo. W ramach partnerstwa z powiatem świdwińskim przy równym podziale kosztów realizowana jest budowa nowych i remont istniejących chodników przy drogach powiatowych na terenie gmin. Gmina Świdwin jako partner współuczestniczy w budowie ścieżki rowerowej przebiegającej przez miejscowości Smardzko i Cieszeniewo w ramach zadania Budowa sieci tras rowerowych Pomorza Zachodniego, trasa Stary Kolejowy Szlak etap piąty. Zorganizowany został zbiorowy transport publiczny, za pośrednictwem którego odbywa się także dowóz dzieci i młodzieży do szkół. Rozwiązanie to funkcjonuje już od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i nadal w znacznym stopniu finansowane jest ze środków pochodzących z budżetu województwa. Realizacja umowy dotacyjnej na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące trzydziestego drugiego zapewni mieszkańcom swobodny dostęp do komunikacji publicznej na dziewięciu liniach komunikacyjnych.
Gmina podejmuje także liczne starania mające na celu powiększanie należącego do niej zasobu gruntów, a także stwarzanie możliwości rozwoju na jej terenie budownictwa mieszkaniowego. Przejętych nieodpłatnie zostało jeden hektar cztery tysiące sześćdziesiąt osiem metrów kwadratowych terenów wykorzystywanych jako drogi oraz sześć hektarów siedem tysięcy dwieście osiemdziesiąt siedem metrów kwadratowych terenów pod inwestycje, które zagospodarowane zostać mają w ciągu najbliższych lat. Na przestrzeni lat gmina Świdwin sprzedała jeden hektar sześćset siedemnaście metrów kwadratowych gruntów w Kluczkowie i dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt dwa metry kwadratowe terenów w Krosinie z przeznaczeniem pod budownictwo jednorodzinne. Pozostało jeszcze dwadzieścia pięć wolnych działek w Krosinie. W ramach środków pozyskanych z programu Polski Ład obecnie działki te wyposażane są w sieć wodno-kanalizacyjną. W zakresie ochrony środowiska, klimatu i atmosfery gmina Świdwin podjęła działania polegające w szczególności na cyklicznym przeprowadzaniu zbiórki i utylizacji wyrobów zawierających azbest. Dotąd zebrano i zutylizowano dwieście trzy tony azbestu. Zbiórce folii i opakowań po nawozach sztucznych wykorzystywanych w gospodarstwach rolnych. Prowadzeniu punktu doradczego w zakresie programów dotyczących wymiany źródeł ciepła w gospodarstwach domowych. Od dwa tysiące dziewiętnastego roku z terenu gminy Świdwin złożono dziewięćdziesiąt wniosków o dofinansowanie i zrealizowano czterdzieści cztery przedsięwzięcia połączone z wymianą kotła. Gmina Świdwin, realizując obowiązek otoczenia ochroną obiektów zabytkowych, pozyskała środki z budżetu państwa na remont kościoła parafialnego w miejscowości Lekowo. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku przeprowadzony został remont ściany szczytowej świątyni. Koszt dwieście osiem tysięcy złotych. Pozyskane zostały również środki na kompleksowy remont zabytku. Gmina Świdwin przekazała parafii środki niezbędne do zapewnienia wkładu własnego w inwestycję oraz dotację w wysokości dwóch milionów czterystu pięćdziesięciu tysięcy złotych w ramach rządowego programu odbudowy zabytków. Mając na uwadze dobro naszych mieszkańców, celem zwiększenia oferty usług społecznych przekształcono Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Centrum Usług Społecznych w gminie Świdwin. Na ten cel pozyskano kwotę ponad dwa miliony złotych. Nowe możliwości finansowania przyczyniły się do dużego zainteresowania wśród społeczności lokalnej możliwością zrzeszania się w koła gospodyń wiejskich, które aktualnie działają w trzynastu z osiemnastu sołectw. Dużą aktywność i zainteresowanie działalnością na rzecz poprawy warunków dla społeczności lokalnej wykazują funkcjonujące na terenie gminy stowarzyszenia i kluby sportowe. Gmina przyznaje środki finansowe na podejmowanie działań profilaktycznych uzależnienia od alkoholu, narkotyków, innych substancji psychotropowych i uzależnień behawioralnych realizowanych w środowiskach lokalnych.
Na terenie gminy organizowane są liczne wydarzenia plenerowe, spotkania kulturalne i zawody sportowe. Dużą popularnością cieszą się konkursy kulinarne, Festiwal Słoika, dożynki gminne, turniej o szable wójta gminy Świdwin, turnieje piłki nożnej i piłki ręcznej, konkursy piosenki patriotycznej i konkursy plastyczne. Nowością w ofercie kulturalnej gminy jest organizowany w okresie bożonarodzeniowym jarmark świąteczny, cieszący się dużym zainteresowaniem mieszkańców.
Obecna kadencja zbiegła się z trudnym okresem pandemii COVID dziewiętnaście oraz konfliktem zbrojnym na terenie Ukrainy, co niosło za sobą konieczność podjęcia przez samorząd działań wyjątkowych, z którymi wcześniej nikt z nas się nie spotkał. Chciałbym zatem podziękować wszystkim mieszkańcom, sołtysom, radom sołeckim, radnym oraz pracownikom za zaangażowanie i pracę, która pozwoliła przetrwać ten trudny czas, a przy tym zapewnić nieprzerwany rozwój naszej gminy. Zrealizowane, trwające i zaplanowane inwestycje świadczą o dynamicznym rozwoju gminy. Gmina Świdwin, mimo szczególnych uwarunkowań geograficznych i dużego rozproszenia miejscowości, jest niekwestionowanym liderem w powiecie świdwińskim. Zaangażowanie władz samorządowych w dalszy rozwój infrastrukturalny gminy najlepiej oddaje zaplanowany na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok budżet, w którym na inwestycje zabezpieczono rekordową kwotę w wysokości ponad dwudziestu dwóch milionów złotych. Z tego miejsca dziękuję wszystkim Państwu za dotychczasową współpracę.